Cudze chwalicie, swojego nie znacie. Dziś już coraz częściej o tym się mówi, że to Polacy stworzyli Hollywood, o czym my Polacy albo zapomnieliśmy, albo nie chcieliśmy pamiętać. Stało się to nieco ponad sto lat temu, ale piętnaście lat wcześniej, czyli zanim powstało Hollywood, polski inżynier, wynalazca i filmowiec opatentował, wynalazł coś, co stało się pierwszą kamerą reporterską. Nazwał to aeroskop, opatentował w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku w Paryżu. Pierwsze zdjęcia i pierwszy polski film dokumentalny, choć zrobiony nie w Polsce, a w Londynie, dokonał właśnie on, Kazimierz Prószyński. Byłem wraz z bratem twórcą filmu francuskiego, ale istniał również pewien Polak, niejaki Kazimierz Prószyński, który nas znacznie wyprzedził. To zaskakujące słowa Augusta Lumiere, jednego ze słynnych braci twórców światowego filmu, który tym samym oddawał Prószyńskiemu pierwszeństwo w dziedzinie kinematografii. August Lumiere miał na myśli oczywiście genialny wynalazek Kazimierza Prószyńskiego – aeroskop, czyli pierwszą na świecie ręczną kamerę filmową o napędzie automatycznym ze stabilizacją obrazu. Kazimierz Prószyński był nie tylko wynalazcą, ale i polskim przedsiębiorcą, operatorem filmowym, reżyserem i inżynierem, jednym słowem pionierem polskiej, a także światowej kinematografii. Ciekawe, co o wynalazku Prószyńskiego sądzą obecni polscy filmowcy Arkadiusz Gołębiewski oraz Grzegorz Pacek.
Czy jesteśmy ją w stanie dzisiaj uruchomić?
Tak, kamera jest sprawna technicznie, silnik działa.
Mhm. I co my tu mamy?
Tutaj, i tutaj Państwo mogą zobaczyć zbiorniki na sprężone powietrze.
Mhm.
To powietrze było spompowane za pomocą trzystopniowej pompki do ciśnienia bardzo wysokiego, bo do ponad trzydziestu atmosfer. Potem ciśnienie ulegało obniżeniu w reduktorze, a potem trafiało do pneumatycznego silniczka i napędzało migawkę i mechanizm skokowego przesuwu taśmy. Chcąc uruchomić tę kamerę, musimy otworzyć zawór, podać ciśnienie na silnik, a w ten sposób, uruchamiając taki włącznik, mhm. obracając z, mar- z martwego punktu, wprawiamy silnik w ruch. Natomiast zatrzymanie silnika to jest gwałtowne wciśnięcie tego guziczka mhm. i wtedy zablokowanie silnika. To jest kaseta z filmem.
A czy ta perforacja odpowiada dzisiejszej, czy to było?
Tak, perforacja w tej taśmie odpowiada, to jest, jest to do dzisiaj stosowany standard trzydziestopęciomilimetrowej taśmy.
Ta, ten standard został opracowany w tysiąc dziewięćset siódmym roku przez Thomasa Edisona.
Cóż było takiego innowacyjnego w tej kamerze Prószyńskiego?
Za pomocą tej kamery można było filmować bez użycia korby. To znaczy operator miał obie ręce wolne, uruchamiał tylko spust kamery, nie musiał napędzać mechanizmu kamery i pozwalało to na stabilną pracę. Kamera pracowała w równym tempie yy, i można było ustawić ją na statywie, można było trzymać ją w rękach. Zwiększało to zdecydowanie operatywność yy, filmowania.
Czyli tę kamerę zakładał na ramię, tak?
Można było ją trzymać na ramieniu. Najczęściej tę kamerę yy, operator trzymał w ten sposób. Ja tutaj Państwu zademonstruję.
No właśnie musiał patrzeć przez wizjer, tak?
Ile ona waży?
O, około dziesięć kilogramów. O, w ten sposób właśnie operator filmował.
Czyli musiał mieć mocne mięśnie.
Musiał mieć dosyć mocny mięśnie, bo kamera kilka kilogramów ważyła.
Czy Prószyński nagrywał tą kamerą filmy?
Prószyński wynalazł tą kamerę w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku i nagrywał nią filmy do celów promocyjnych tej kamery, bo ta kamera była produkowana i była opatentowana w Wielkiej Brytanii. Wyprodukowano jej bodajże dziesięć tysięcy sztuk. Była szeroko używana na całym świecie przez operatorów wojennych, przez operatorów kronik filmowych, przez podróżników, którzy realizowali filmy podróżnicze.
Większość zdjęć z pierwszej wojny światowej to właśnie w okopach była realizowana e, takimi kamerami.
Jest taka e, historia, może ją przytoczę, że ta kamera zarejestrowała śmierć operatora, ponieważ operator na froncie pierwszej wojny światowej filmował e, jakiś atak, obok niego wybuchnął szrapnel, operator został trafiony, kamera uruchomiona działała i sfilmowała jego śmierć. Są takie plany, że ta kamera będzie jeszcze raz użyta. To ja przygotowuję film dokumentalny o człowieku, który jest chory na nadwrażliwość na pole elektromagnetyczne, co oznacza, że do tego człowieka nie można podejść żadnym urządzeniem, które jest napędzane prądem, że tak się wyrażę. Robiąc research, dowiedziałem się o kamerze Prószyńskiego i postanowiłem nakręcić film. Nie, nie, niemy film kamerą Prószyńskiego.
Przyjrzyjmy się teraz kolejnemu przełomowemu wynalazkowi, który w znacznym stopniu wpłynął na proces światowej produkcji filmu. Mowa oczywiście o nagrze, doskonałym do dziś urządzeniu analogowym, które służyło do nagrywania dźwięku. Oprócz tego, że oferował on bardzo wysoką jakość nagrania, niektórzy znawcy mówią, że przewyższa nawet jakość płyt C D, to umożliwiał także łatwą synchronizację dźwięku z obrazem w procesie postprodukcji, a to wielkie ułatwienie dla montażysty.
Na czym polegała innowacyjność tego magnetofonu, fenomen tego urządzenia?
Polegał na tym, że do tej pory oddzielnie nagrywano obraz i oddzielnie nagrywano dźwięk. Więc potem montażyści mieli straszny kłopot, jak synchronizować obraz z dźwiękiem.
No, do tej pory no to żmudna praca montażysty. Kudelski wymyślił układ zapisu specjalnego sygnału, który był rejestrowany razem z dźwiękiem analogowym.
A jak długo pracowano nad tym sprzęcie, konkretnie na tym modelu?
No, na tym, na tym sprzęcie pracowano nawet do końcówki lat dziewięćdziesiątych, gdzie wyparła go technika cyfrowa. Ten magnetofon jest zasilany z akumulatorów albo z baterii, czego do tej pory nie wyprodukowano magnetofonu, który byłby zasilany w takiej wersji.
Czyli można było w końcu wyjść z magnetofonem na zewnątrz, tak?
Można było wyjść z nim na, na zewnątrz, kamera również była zasilana akumulatorem i już można było robić zdjęcia.
Czy świat docenił Kudelskiego? Czy Kudelski doczekał się nagród za swoje odkrycia, za swoje wynalazki?
Ależ oczywiście otrzymał trzy Oscary i dwie nagrody za wkład technologiczny w rozwój techniki filmowej. Docenił go nawet prezydent Stanów Zjednoczonych John Fitzgerald Kennedy i zaproponował wkład finansowy w produkcję tej małej nagry, która była potem stosowana do celów szpiegowskich dla służb specjalnych, a nawet poleciała później w kosmos.
Czyli wynalazek Kudelskiego, wynalazek Polaka poleciał w kosmos.
Także, ależ oczywiście.
I to był najmniejszy magnetofon, jaki...
W tamtych czasach był najmniejszy magnetofon o tak doskonałych parametrach.
Jakie to były lata?
To były lata siedemdziesiąte.
A mikrofon jak wyglądał do tego magnetofonu?
Mikrofon jeden był taki tradycyjny, jak to my znamy na kabelku, a drugi był mikrofon malutki o wielkości dwóch główek od szpilki.
Mogę zobaczyć? Dosyć ciężki wydaje się ten sprzęt, aczkolwiek
No on jest, on nie jest taki ciężki, on waży dziewięćdziesiąt pięć gramów, to on nie jest taki ciężki. Zmieści się pani spokojnie do kieszeni spodni mikrofon.
do tej kieszeni na pewno wejdzie.
Ależ oczywiście.
Czy pracował pan na sprzęcie Stefana Kudelskiego, na Nagrze?
Tak, pracowałem i zawsze chwaliłem sobie jakość tego, tego dźwięku. Również moi koledzy też do tej pory grają jeszcze na tym sprzęcie, mimo że powoli wypiera to już technika cyfrowa. To jest troszkę coś innego, ale dźwięk pozostaje w dalszym ciągu ten analogowy doskonały.
Założona przez Stefana Kudelskiego w latach pięćdziesiątych firma funkcjonuje do dziś, a majątek rodziny Kudelskich podobno szacowany jest na dwieście milionów dolarów. Nazwisko Kudelskiego znane jest i cenione właściwie na całym świecie i chyba nic dziwnego, bo jego firma wciąż produkuje najwyższej klasy sprzęt nagrywający. No i szkoda tylko, że i jego nazwisko, jego produkty tak mało znane są w Polsce. Tak słabo potrafimy się chwalić naszymi wspaniałymi rodakami i ich dokonaniami, choć mam nadzieję, że teraz, teraz choć trochę się to może zmienić. Dziś to wszystko. Żegnamy się, ale mam nadzieję do zobaczenia na szlaku.